Witam Was i zapraszam na kolejną historię. Tym razem będzie to polska sprawa. Historia, którą Wam przedstawię, wydarzyła się w Żorach. Był 15 sierpnia 2012 roku. Piękna pogoda, upalny dzień. Wakacje dobiegały już powoli końca. Dlatego dzieci korzystały ile się dało z ostatnich wolnych dni. Większość czasu spędzały na zewnątrz, bawiąc się z rówieśnikami i ciesząc się wakacjami. 15 sierpnia, była to środa, nie różnił się za bardzo od poprzednich dni, poza jedną rzeczą. W jednym z bloków na osiedlu Sikorskiego odbywało się wesele. A co za tym idzie, było bardzo głośno, wesoło, dźwięk muzyki roznosił się po okolicy. Co oczywiście przykuwało uwagę wielu osób, w tym dzieci. I dwunastoletnia Sara wraz z koleżankami z zaciekawieniem przyglądała się temu wydarzeniu. Podziwiały klatkę schodową przystrojoną balonami i kolorowymi wstążkami. Bardzo im się to wszystko podobało. Tego dnia była przepiękna pogoda, dlatego tata Sary zaproponował jej przejażdżkę rowerową. Jednak dziewczynka odmówiła, ponieważ wolała zostać pod blokiem z rówieśnikami. Nie było w tym nic dziwnego. Sara codziennie spędzała czas na zewnątrz, bawiąc się ze znajomymi, spędzając miło czas na świeżym powietrzu. Ale zawsze wracała do domu o umówionej porze. Tym razem było nieco inaczej. Na zewnątrz powoli zapadał zmrok. Mama dwunastolatki z niepokojem spoglądała przez okno i wypatrywała córki. Dziewczynka zawsze, gdy zaczynało się ściemniać, była już pod blokiem, a tam często siadywała na ławce. A teraz jej nie było. Mama Sary zaczęła się denerwować, czuła niepokój. Chwilę później do domu wrócił tata Sary i też bardzo się zdziwił, że jego córki nie ma jeszcze w domu. Wtedy oboje zaczęli się bardzo martwić. Mama próbowała dodzwonić się do córki i udało jej się to o godzinie 21. Dziewczynka nie miała ochoty rozmawiać. Mówiła, aby dać jej spokój.
Sara najwidoczniej nie była wtedy sama, ponieważ w tle było słychać jakiś inny głos i wydawało się, jakby ta osoba mówiła jej, co ona ma robić. W tamtym momencie rodzice nie podejrzewali jeszcze, że dziewczynce może stać się coś złego. Mieli cały czas nadzieję, że wróci do domu. Niepokój zaczął narastać z minuty na minutę. Dlatego też próbowali i to kilkukrotnie później dodzwonić się do niej. Jednak ona nie odbierała telefonu, nie odzwaniała. Wtedy już naprawdę zaczęli bardzo bać się o swoje dziecko. Ojciec Sary postanowił jej szukać. Nocą jeździł po żorach i wypatrywał córki. Nigdzie nie mógł jej odnaleźć. Tej samej jeszcze nocy rodzice zgłosili zaginięcie Sary. I natychmiast rozpoczęły się jej poszukiwania. Od samego rana rozwieszano plakaty, roznoszono ulotki z wizerunkiem dziewczynki. Sprawdzano każdy trop, przepytywano świadków. W pierwszym dniu poszukiwań, mimo wielkiego zmęczenia, ledwo przytomny tata Sary musiał pojechać do pracy. Ale jak tylko wrócił, udał się do wszystkich koleżanek Sary, mając nadzieję, że któraś z nich przekaże mu jakieś ważne informacje. I miał rację, bo jedna z dziewczynek poprzedniego dnia większość czasu spędzała właśnie z Sarą. I wyznała, że gdy siedziała z Sarą na jednej z ławek pod blokiem, to mniej więcej o godzinie 16 zaczepiał je pewien mężczyzna z blizną pod okiem. Mówił, że pracuje jako stolarz. Tym mężczyzną był 26-letni Robert G., sąsiad Sary z pobliskiego bloku. Robert już od samego rana kursował pomiędzy swoim mieszkaniem a sklepem spożywczym. Kupował piwa. I właśnie o godzinie 16 też tam był. Wtedy zaczepił nastolatki. Nazywał je kurzokami. Zapytał też o wiek. One odpowiedziały, że mają 12 lat. A Robert później zeznał, że gdy usłyszał wiek, to wiedział, że nie ma szans i oddalił się. Ale czy tak było naprawdę? Tata Sary, gdy usłyszał od jej koleżanki o tym mężczyźnie, to postanowił dowiedzieć się, kim on jest i gdzie mieszka. I udało mu się to. Okazało się, że Robert mieszka tak naprawdę kilka klatek dalej od nich.
Jeszcze tego samego dnia, czyli 16 sierpnia o godzinie 16, tata Sary dotarł pod jego drzwi. Mężczyzny nie było w domu. Drzwi otworzył mu Patryk G., szwagier Roberta. Po krótkiej wymianie zdań i wulgaryzmach ze strony Patryka G. ojciec Sary wezwał policję. Policja bardzo szybko odnalazła Roberta i został zabrany na przesłuchanie. Jednak wypuszczono go, ponieważ w tamtym momencie policja o nic go nie podejrzewała. Co prawda rozmawiał on z dziewczynkami, ale wyznał, że było to na zasadzie żartów. Tak więc coś tam do nich powiedział, a później wszedł do bloku. Kolejny dzień, czyli 17 sierpnia, okazał się być niestety tragicznym. Najsmutniejszym dniem dla rodziców i bliskich Sary. O godzinie 13:15 na komendę policji w Żorach zadzwoniły młode dziewczyny. I jedna z nich, Natalia, powiedziała, że w stawie w pobliżu ulicy Pszczyńskiej natrafiła na zwłoki młodej kobiety. Dzwoniącymi były dwunastolatka i czternastolatka, koleżanki Sary, które na własną rękę przeczesywały rejon stawu Śmieszek. Policjant, gdy to usłyszał, kazał natychmiast im wejść na wiadukt, a tam czekać na przyjazd policji. Gdy służby dotarły na miejsce, to potwierdziło się niestety to, co nastolatki mówiły przez telefon. W stawie zostało odnalezione, częściowo roznegliżowane ciało młodej dziewczyny. I była nią niestety 12-letnia Sara. O 16:13 lekarz pogotowia formalnie stwierdził zgon dziewczynki. Sara nie żyła i było pewne, że została zamordowana. Pozostało więc odnaleźć sprawcę. I wtedy policja postanowiła ponownie zatrzymać Roberta G. Dodam tutaj, że sekcja zwłok wykazała, że Sara Trojanowska zmarła przez gwałtowne uduszenie na skutek utopienia. Na ciele miała liczne otarcia i urazy głowy. Teraz przejdźmy do Roberta G. Zanim opowiem Wam o przesłuchaniu, to przedstawię Wam pokrótce jego osobę, kim był. A więc Robert G. w 2012 roku, tak jak wspominałam wcześniej, miał 26 lat. Miał też żonę i czteroletnią córeczkę.
Nie mieszkał z nimi. Żona wyprowadziła się do Warszawy z dzieckiem, a on nie utrzymywał z nimi kontaktu. Ale używał ciągle nazwiska żony. A dlaczego nazwiska żony? Ponieważ, jak twierdził, założył się z żoną, że jeśli urodzi się córka, to on przejmie nazwisko żony, a jak będzie chłopiec, to z kolei żona będzie używała jego nazwiska. Poza tym pochodził z licznej rodziny, miał 5 rodzeństwa. Edukację zakończył na podstawówce i łapał się różnych dorywczych zajęć. Ostatnią jego pracą przed aresztowaniem była praca w firmie budowlanej. Tam zajmował się pracami stolarskimi. W przeszłości kilkukrotnie był karany. Dwukrotnie za jazdę skuterem pod wpływem alkoholu oraz za zranienie człowieka nożem. W lutym 2011 roku warunkowo wyszedł na wolność. Był też leczony z alkoholizmu. Poza tym miał bardzo niski iloraz inteligencji, poniżej przeciętnej. Nie umiał się poprawnie wysławiać. Już podczas obserwacji psychiatrycznej po zatrzymaniu biegli zauważyli u niego skłonności do fantazjowania. Tak więc Robert G. miał nieciekawą przeszłość, opinię. I wszystko wskazywało na to, że to on zamordował Sarę. W związku z czym prokuratura zarzuciła mu morderstwo oraz dopuszczenie się innej czynności seksualnej wobec dwunastolatki. Na sali sądowej okazało się też, że rodzina żony oskarżonego poinformowała organy ścigania o tym, że Robert G. miał w przeszłości molestować swoją córkę. A z kolei koleżanki Sary zeznały, jak tak naprawdę wyglądał dzień, w którym została zamordowana Sara. I powiedziały, że tamtego dnia wraz z Robertem oddalili się spod bloku. Poszli do pobliskiego parku. Tam Robert miał przytulać Sarę, mówił jej dużo komplementów, na przykład to, że ma piękne oczy. Prosto z parku wszyscy udali się nad staw w pobliżu wiaduktu. Koleżanki twierdziły, że Sara nie znała Roberta osobiście, tylko z widzenia. Tak zresztą jak one same. Sara chodziła do szkoły z jego rodzeństwem i czasem nawet pomagała im w nauce. A Robert był sporo starszy od niej, więc nie zwracała na niego uwagi. Ale tego feralnego dnia to on zaczął się nią interesować.
Sarze nie podobało się to, jak zachowuje się on w stosunku do niej. Mimo to poszła z nim pod wiadukt. Wyglądała, jakby szła na stracenie. Tak mówiły koleżanki, ale z jakiegoś powodu zgodziła się pójść tam z nim. I niestety została z nim sam na sam. Nie jest jasne, co koleżanki wtedy robiły, ale prawdopodobnie zostawiły ją tam samą i wróciły do domu. To, co działo się później, wie tylko Robert, który przyznał się, że zamordował Sarę. Ale czy jego wersja wydarzeń jest prawdziwa? No tego tak naprawdę do końca nigdy się nie dowiemy. Na wizji lokalnej pod wiaduktem dokładnie opisał, co wydarzyło się tamtego dnia. Tak jak mówię, to są oczywiście tylko i wyłącznie jego zeznania. Nie wiadomo, czy to wszystko tak naprawdę dokładnie wyglądało. A więc Robert mówił tak. Zacząłem całować dziewczynkę. Kiedy ta speszona próbowała uciekać, przytrzymałem ją. Wtedy oboje wpadliśmy do stawu. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. Zacząłem ją podtapiać. To trwało chyba z 10 minut. Chyba bałem się, że wyjdzie na jaw to moje całowanie. Potem ona już się nie ruszała. Wystraszyłem się i wrzuciłem ją z powrotem do wody. Wyrzuciłem również jej rzeczy osobiste do stawu. Po wszystkim Robert wrócił jakby nigdy nic do mieszkania i zachowywał się zwyczajnie, jakby nic wielkiego się nie wydarzyło. Położył się w dużym pokoju i zasnął. Tak zeznał jego współlokator Patryk G. Dodam jeszcze tutaj, że w czasie wizji lokalnej Robert podobno rozpłakał się i na pytanie, dlaczego to zrobił, odpowiedział: bo pomyślałem sobie, że na jej miejscu mogła być moja siostra. Proces w sprawie tej okrutnej zbrodni rozpoczął się w maju 2013 roku i toczył się w Rybnickim Wydziale Sądu Okręgowego w Gliwicach. I 27-letni wtedy Robert G. w pewnym momencie zaczął zmieniać swoje zeznania. Wystraszył się, zaczął kombinować. Twierdził, że to, co wcześniej mówił, nie jest prawdą, że nad stawem byli jego koledzy i to oni pastwili się nad Sarą, a on próbował ją bronić. Nie potrafił jednak wyjaśnić, dlaczego o wszystkim nie zawiadomił organów ścigania.
Na wyrok oczekiwał w areszcie śledczym w Raciborzu. Bardzo źle znosił pobyt tam. Twierdził, że jest nazywany majciarzem i że więźniowie nie dają mu spokoju, przez co podobno próbował targnąć się na swoje życie. Ojciec Sary występował w sprawie jako oskarżyciel posiłkowy. Matka nie była w stanie, nie miała siły pojawić się na sali sądowej. Tata zmarłej dziewczynki na rozprawie ze łzami w oczach mówił, że Robert miał jeden cel – wykorzystać moje dziecko. Ona nie miała żadnych szans z dorosłym mężczyzną. Zaciągnął ją pod wiadukt, bo wiedział, że stłumi krzyki dziecka wołającego o pomoc. Kiedy koleżanki znalazły jej ciało w stawie, Sara miała takie obrażenia, że niemal nie można jej było rozpoznać. Chciał ją wykorzystać seksualnie, nie udało mu się, więc ją utopił. Miała zdarte buciki, pewnie uciekała. Na jej szyi były ślady duszenia. Bielizna osobista była porwana. Boże, przecież to zboczeniec. Dla całej rodziny był to ciężki czas, najgorszy w ich życiu. Sara była całym ich światem, który runął w jednej chwili. Nie ma żadnej wątpliwości, że to właśnie Robert G. zabił i wykorzystał małoletnią. Mówił prokurator Grzegorz Sobik z prokuratury rejonowej w Żorach, domagając się dla oskarżonego kary dożywotniego pozbawienia wolności. Oskarżony wcześniej przebywał już w zakładzie karnym za uszkodzenie ciała. Nie przemyślał już wtedy swojego postępowania, wyszedł na wolność i popełnił zbrodnię zabójstwa. Wobec tego, jakie okoliczności miałyby świadczyć za tym, aby oskarżony po odbyciu kolejnej kary znów przebywał na wolności? Według mnie żadne. Takich sprawców należy izolować od społeczeństwa, gdyż stanowią zagrożenie, mówił prokurator. Oskarżyciel domagał się również pozbawienia praw publicznych na 10 lat dla Roberta G. Taka kara, choć nie przywróci życia 12-letniemu dziecku, przez rodzinę i społeczeństwo będzie uznana za jedyną i sprawiedliwą, mówił podczas mowy końcowej prokurator.
Z kolei Robert G. na sali sądowej zaczął od wyrażenia współczucia rodzinie z powodu straty córki. Żałuję, że ja nie jestem na jej miejscu. I teraz przechodzę to, co przechodzę. Idąc z Sarą, nie wiedziałem, co się tam stanie. Nie planowałem nic. Zaufałem koledze i to mnie zgubiło. Wiem, że nikt mi nie wierzy w to, co się działo. Na komendzie zmuszono mnie do przyznania się. Siedząc kilka godzin na tym krześle, załamałem się. Policjanci byli wulgarni i niemili. Mieli przewagę nade mną. Brali mi jakieś wymazy z pomiędzy palców. Podawałem wiele szczegółów. Ponoszę konsekwencje tego, że znalazłem się wtedy nad stawem śmieszek. Nie uciekałem, byłem zagubiony. Chciałem iść na komisariat, ale bałem się. Nie pociągała mnie Sara. Swoje potrzeby zaspokajałem z żoną. Mi to starczało. Nawet pornografii nie oglądałem. Zmieszano mnie z błotem. Mam córkę, jestem normalny. Dużo nauczyłem się po pierwszej odsiadce. Wyszedłem i byłem dobrą osobą. Chciałem pomóc Sarze i ją obronić, ale nie dałem rady. Jestem młodą osobą i nie chcę spędzić reszty życia w więzieniu za przestępstwo, którego nie popełniłem. Sąd opierał się na pierwszych wyjaśnieniach oskarżonego i właśnie zdaniem sądu to jest prawdziwa wersja wydarzeń. Zgromadzony materiał dowodowy nie budzi wątpliwości i świadczy o winie oskarżonego. Tak więc sąd nie uwierzył w jego zapewnienia o niewinności. I ostatecznie 24 września 2014 roku, mimo że prokurator wnosił o dożywocie, sąd zdecydował, że kara 25 lat więzienia dla Roberta G. będzie słuszna. O warunkowe zwolnienie morderca może ubiegać się dopiero po 20 latach. Miał on również zapłacić 500 tysięcy złotych zadośćuczynienia rodzicom dziewczynki. Robert G. wyrok przyjął bez emocji, z kamienną miną. A rodzice zamordowanej uważają, że pieniądze nie spłacą krzywdy, jaka została wyrządzona. Uważają też, że kara jest za niska.
Sara pięknie rysowała, grała na instrumentach. Mieliśmy wobec niej tyle planów. Ten człowiek ją zabił. Jeszcze się do tego nie przyznaje. Powinien dostać dożywocie. Będziemy składać apelację. Mówili Jolanta i Marian Trojanowscy, rodzice zamordowanej dziewczynki. Wiadomo, że w lutym 2015 roku w sądzie apelacyjnym w Katowicach Robert G., 29-letni już wtedy morderca dwunastolatki, chciał przekonać sąd, że skazano go niesłusznie na 25 lat więzienia. Chciał dla siebie uniewinnienia. Na szczęście nic nie wskórał. I jak na razie nic się w tej sprawie nie zmieniło. Wyrok nie uległ zmianie, Robert przebywa cały czas w więzieniu. Dodam jeszcze na koniec, że już po morderstwie Sary cały czas były aktywne jej konta na portalach społecznościowych. Tam jej mama publikowała wiersze córki, znajomi też często dodawali różne posty, na przykład życzenia z okazji urodzin zmarłej już Sary. I tuż przed jej śmiercią na jednym z jej kont ktoś zadał pytanie Sarze. Czego w życiu nie lubię najbardziej? Chyba tego, gdy kończą się wakacje, odpowiedziała Sara. I to już niestety koniec tej smutnej historii. Podzielcie się proszę w komentarzach, jakie na Was wrażenie wywarła. Co sądzicie na temat tej sprawy? Ja czytałam pod różnymi artykułami komentarze do tej sprawy i dużo osób mówi, że życzą Robertowi wszystkiego, co najgorsze, aby resztę życia spędził w więzieniu, a niektórzy chcieliby, aby po prostu najlepiej odszedł z tego świata. Pojawił się też taki komentarz. Pewna osoba napisała tak. Nie poprę moich przedmówców. Wystarczy już jedno zabójstwo, za które oskarżony na pewno odsiedzi. Państwo w XXI wieku nie ma prawa eliminować człowieka ze społeczeństwa, mimo iż popełnił tak straszliwą zbrodnię. A jakie jest wasze zdanie? Czy Robert powinien wyjść na wolność? Czy może powinien resztę życia spędzić w więzieniu? Czekam na wasze komentarze. Jak widać, tak naprawdę nigdzie nie można czuć się bezpiecznie. Zło może czaić się wszędzie i każdemu może zdarzyć się coś złego. I to w najmniej spodziewanym momencie, a co gorsza, nawet z rąk kogoś, kogo nie podejrzewamy o złe czyny. W tej sprawie akurat sprawca miał na swoim koncie już wiele za uszami, był karany Nie wiadomo, czy dziewczynka o tym wiedziała, ale nie zmienia to faktu, że powinniśmy być bardziej ostrożni i przestrzegać dzieci, nastolatki przed takimi ludźmi, uświadamiać im, jakie niebezpieczeństwa mogą na nich czyhać. Właśnie taki odcinek jak ten otwiera oczy i pokazuje, aby nie ufać obcym, być ostrożnym w nawiązywaniu nowych relacji. Wiadomo, że większość nastolatków chce chodzić własnymi ścieżkami, nie słuchają rodziców, myślą, że nic złego im nie grozi. Nawet zapewne nie myślą o niebezpieczeństwie. Nie biorą tego pod uwagę. Mówią, przecież nic mi się nie stanie, nic mi nie grozi. Ale mogą się mylić. Życie wygląda zupełnie inaczej. Sara też tak sądziła. A prawda okazała się tragiczna. I jej historia oraz wiele podobnych są teraz przestrogą dla innych. Dlatego jak najwięcej osób powinno usłyszeć o tym, by mieć świadomość, że każdemu może się to przytrafić. Już małe dzieci powinny być uświadamiane, co robić, jak zachowywać się, gdy na przykład zagaduje je obca osoba, by nigdzie z nią nie szły, nie wsiadały do auta, nie pokazywały czy też podawały swojego adresu, by nastolatki nie wracały samotnie do domu, od koleżanki czy też z imprezy, by zawsze trzymały się w grupie. Rodzice powinni dużo na ten temat z dziećmi rozmawiać w domu, ale nie tylko rodzice, ponieważ nauczyciele w szkole również. Wiadomo, czasem mimo świadomości zagrożeń może stać się nam krzywda, ale na pewno jesteśmy bardziej czujni i możemy uniknąć wielu nieprzyjemności, zagrożeń. Mamy większe szanse na ochronę własnego oraz cudzego życia. Uważajcie na siebie i swoich bliskich. Dbajcie o siebie. I reagujcie na krzywdy innych. A teraz dziękuję Wam bardzo już za wysłuchanie, dziękuję za to, że byliście ze mną. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, zasubskrybujcie. Bardzo Wam za to dziękuję. Życzę Wam oczywiście miłego dnia, miłej nocy. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia.